Dawać go to. To jest zarąbiste. <laughs>
Nie wiem, ale wiem, że klaskałem. Ale nie klaskałem rękami, czymś innym.
Ej, no dawać chłopie, to jest zarąbiste, ja to uwielbiam.
Linia srognia? Linia ognia, tak jak CSGO.
Weź ty no.
Też umiem warczeć. Tylko spróbuj się jeszcze podnieść na mnie. Pójdziesz na kastrację i dzieci nawet przez jeden dzień chociaż nie będziesz miał.
Przyjdź do Gehen wir uns Berghain.
Jak ktoś tych synków wkurzy, to zawsze mu powiedz: spierdalaj.
Ej, dobra, no. Gra. Ej, Kacper.
Kochani, dzisiaj sprawdzę.
卡皮巴拉，你是烤红薯，谢谢你，小姐姐。
Kacper! Kacper. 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 Kacper?
Tak.
Bo masz Roblox?
Ty, ty.
Masz Boblox?
Y, ty, ty. Y.
Masz Roblox?
A.
To brat wyszykuje. Czy brat wyszykuje to, co ja myślę, taką stronę biało, znaczy czarno-pomarańczową? Tak?
Y, ty, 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 y, kropka, fan. Nie ma, no nie ma, no nie ma, no nie ma.
No chłopie, ej!
Ej, czemu on wyszedł?
Nie wiem, bo nie chcę grać. Nie chcę grać, bo się wkurwił, że kastrację dzisiaj mam.
Aha. Ja pierdolę, dobra, to do.
A masz Robloxa, Kacper?
No mam.
Może Bobla zagramy?
A jeszcze, ej, czekajcie, ja idę z bratem na dwór za jakieś, nie wiem, pół godziny to będę może grał chyba. Nara!